Już Wam pokazuję to znalezisko, które udało mi się znaleźć. Jest to książka datowana na 1876 rok. Jest to... Witam Was, moi kochani. Z tej strony Wietrzyk. No i cóż, pogoda trochę mroczna, taka brzydka, można powiedzieć, ale to dobrze, ponieważ będzie robiła dodatkowy klimat w miejscu, do którego idziemy. No i cóż, chcę od razu przejść do tematu, ponieważ dostałem od Was wiele zapytań na temat duchów. Tak się zdziwiłem. No i tak, mogę powiedzieć Wam tak, że ja osobiście nigdy ducha nie spotkałem, ale moim zdaniem są takie domy, gdzie panuje taka aura, taka, no, gdzie no za bardzo się nie chce przebywać, tak? No jest taka dość mroczna, mówiąc szczerze, ciężko mi to wytłumaczyć, ale na przykład na ostatniej eksploracji, którą eksplorowałem, tam mi się chciało nagrywać, chciało mi się jakoś tam trochę więcej czasu spędzić nad nagraniami, ale do tego domu, którego się udajemy, no, mówiąc szczerze, w nocy bym tam nie chciał przebywać, bo jest taka dziwna atmosfera, no można powiedzieć straszna, tak? I tyle wam mogę powiedzieć na temat duchów. No i cóż, ja się przedzieram przez ten sad i zaraz będziemy na miejscu, tam gdzie mamy być. Chodźcie ze mną, moi kochani.
No i cóż, a w wiosce gdzieś na końcu świata majaczy o taki opuszczony domek bardzo religijnej zapewne rodziny, ale zaraz zobaczycie czemu i co znajduje się w środku. Wejście już niestety dawno przez samych wandali zostało po prostu wyważone. I tak, jesteśmy w środku. Chwileczkę, sobie tylko tutaj przymknę, żeby po prostu nie wzbudzać ciekawskich oczu. No i cóż, na pierwszy wizus kłania się taki sień, chyba to się nazywało. Sień, czy jakoś tak. I dużo dość dawnych reliktów przeszłości. Tu jest pamiątka pierwszej Komunii Świętej. Wybaczcie, kochani, że tak czytam, ale bardzo ciężko się doczytać, ponieważ są to bardzo stare rzeczy i wszystkie napisy już zaciera czas. A tutaj mamy taki telewizor. Kiedy takie były w ogóle? BRL 102. BRL 102. Może ktoś miał, moi kochani, z was taki telewizor. I cała sień jest skonstruowana właśnie z takich bardzo starych desek. Takie konstruowali. I cóż nam się tutaj kłania? Tutaj mamy starą mapę. Już włączam światło. Polski. To jest zapewne mapa Polski. W szufladach są jakieś stare przedmioty, jakiś wałek stary, najprawdopodobniej świeca. I w drugiej szufladzie tu jeszcze jest jakiś papier. Też nic za bardzo ciekawego nie ma. Jakieś klamoty. Tu właściciele, którzy zostawili. No i cóż, tu są okna, tu jakieś pudła. Jakieś pudła po starym telewizorze. To już chyba telewizor w kolorze, ale i tak został ten stary. Dobrze, idziemy dalej, moi kochani. I chciałbym wam powiedzieć też trochę, to jest jeden z takich dość ponurych domów, takie, no nie wiem, na przykład poprzednią eksplorację, którą eksplorowałem, tamten dom z przyjemnością mi się eksplorowało. Tutaj już ogólnie byłem, chcę też wam powiedzieć, popatrzyłem po kieszeniach, nic tu nie ma, są tylko dokumenty, stare dokumenty i bardzo dużo rzeczy religijnych. Musiał naprawdę ktoś być, no, wierzyć bardzo w Boga. Tu są jakieś stare, zardzewiałe klamotki.
E, F, F, E, T, A, F, F, T. Jakieś bardzo, znaczy może nie stare, 1980. Najprawdopodobniej ktoś tu jeszcze zamieszkiwał. Ale widać, że czas już ze wszystkim zrobił swoje. Też jakieś chyba pismo religijne. Nie wiem, czy to są leki. Tu widać też jakieś stare dokumenty. Pełno pajęczyn. Stara klapka na muchy. A tutaj możecie zobaczyć sami, moi kochani. Nic ciekawego nie ma raczej. Wszystko zostało ogołocone. Ktoś tu był przede mną, bo widzę, że wszystko jest przekopane. Nie wiem, czy tutaj wam wszystko... Ale wracając do wątku, tak jak wam mówię. Aha, jeszcze tutaj takie stare obrazy, zapomniałem o nich. Nie wiem, czy będzie widać dobrze. Trochę przygaszę światło. To jest coś takiego. Porobię zdjęcia w każdą środę na fanpage'u moim. Lądują zdjęcia właśnie z takich miejsc i na pewno możecie sobie dokładniej to obejrzeć. No i oczywiście wracając do wątku, tamta eksploracja naprawdę bardzo przyjemnie mi się eksplorowało tamten domek taki już bardzo zrujnowany. A tutaj naprawdę, no mówiąc szczerze, jest jakaś taka no, dziwna aura, może tak to można powiedzieć, że no chce się tylko praktycznie uciec z tego domu. Tak dokończając wątek ten na samym początku o tych duchach, co już wam mówiłem. No i cóż, tak jak widzicie, ktoś sobie podstawił, bo to nie ja, to nie jest moja budowla. Ktoś sobie podstawił ten kredens, żeby się dostać tam właśnie na strych, ale tam tym razem udało mi się wreszcie znaleźć prawdziwy skarb, jak dla kogo, tak mówiąc. No i tutaj część dalsza reliktów religijnych, krzyż i Maria Panna Fatima, Szefatima. Tutaj obraz religijny. No i niestety to już się wali, bo został taki żyrandol, bardzo stary. I oczywiście w każdym miejscu domu są religijne obrazy. Tutaj widać, że bardzo przekopane, nawet stare okulary się uchowały. Nie wiem, czy ja chcę to ruszać, czy to się wszystko nie zawali. No i widzicie, no jakieś stare rzeczy po właścicielach jeszcze. Głównie ubrania, leki w szafach. Będę musiał tu przejść. W szafach takie coś. A jakieś też stare ubrania po kobiecie. Widać, że jakaś kobitka tu mieszkała. No i tyle.
Co mogę wam tutaj pokazać, moi kochani? Aha, jeszcze jest jedno pomieszczenie, bardzo ciekawe. Tylko tu będę musiał niestety przygasić światło nieco, bo z tamtej strony jest jedno gospodarstwo, które zamieszkałe i po prostu nie chcę tym ludziom, nie chcę tych ludzi po prostu straszyć. O, tak to można powiedzieć. Jest tu stara bardzo kuchnia. Jeszcze przetrwał piec nierozwalony. Tam jest lustro. Ktoś tu kiedyś sobie pichcił, jak to się mówi. A tutaj jest taki bardzo stary obraz, naprawdę przepiękny. Smutnej Maryi. Dobra. Niestety wszystko się wali. Nic poza tym tu ciekawego nie ma. O, jeszcze są takie klamki. To widać, że to było bardzo dawno temu opuszczone. Są takie stare jeszcze bardzo klamki. No i cóż, dobra. Tu jeszcze rzućcie sobie okiem na ten pokój. Naprawdę pełno przedmiotów religijnych, ale zaraz wejdziemy tu na strych i pokażę wam, co ciekawego udało mi się znaleźć. Dobrze, moi kochani, udało mi się wejść, tak jak widzieliście. No i cóż, czemu ja tak bardzo dążyłem do wejścia na ten strych? Tu widać, że to jest to chyba, jeśli źle powiem, to mnie po prostu poprawcie, że to jest to homonto dla koni. W tym gospodarstwie były konie. Wiem, że takie coś się zakładało i potem chyba koń orał pole. No i dobrze. I tak jak widzicie, w takich miejscach ludzie, takich pomiędzy stropowych miejscach, pomiędzy stropowych a podłogą a sufitem, lubili chować różne skarby. Nie wiem, może coś tam zobaczycie ciekawego z jednej, jak i z drugiej strony. Tutaj tak samo. Jeszcze zapalę wam czołóweczkę, żebyście lepiej widzieli. Tu widzicie? Tak samo wszystko się wali. I gdy się wali, jak kiedyś tam mówiłem na jednym z tych... Ja chyba byłem w opuszczonym dworze, to można znaleźć różne skarby. I tak, tu nic nie ma. Tu nawet chyba nie warto iść. Tak jak widzicie. Tam majaczy stara waga, ale tam nie będę podchodził, po prostu nie warto. To jest ta mniej ciekawa Część strychu. Tu jest taki jeszcze stary czajnik, leży, o tutaj. Tak jak widzicie, eternit. Wszędzie eternit. We wszystkich starych domach był eternit. Idę po eternicie. Ale dobra, o tutaj lepiej nie iść. Ja pójdę sobie tu, po tej beli. O, tutaj tak samo taka dziura powstała. I mówiąc szczerze, trochę szukałem na tym strychu. I zaraz zobaczycie, co mi się udało ogólnie znaleźć. O tutaj, w tych starych... Już wyłączam światło. Tu były stare gazety, tak? Stare gazety, tam też są jakieś stare dokumenty po prostu. Ale spośród tych starych dokumentów tu jeszcze jest taki stary bucik bardzo. Tak jak widzicie, dla dziecka. Ja trochę poczekajcie. Przygaszę tego światła. Ale najciekawsze, co mi się udało znaleźć, moi kochani, to ja się musiałem tylko przełączyć na telefon, bo będziecie po prostu więcej widzieć szczegółów. Już wam pokazuję to znalezisko, które udało mi się znaleźć. Jest to książka datowana na 1876 rok. Jest to Przygotowanie się do śmierci, rozmyślenia. Bardzo ciężka książka, ja ją trochę przeczytałem tutaj, tak z nudów, bo pierwszy raz znalazłem tak starą książkę i z dość ciekawą tematyką. Już wam pokażę może spis treści. Obraz człowieka, który tylko co umarł. Ze śmiercią kończy się wszystko. Naprawdę są to dość ciężkie tematy, naprawdę pisane dość szczegółowo, co się dzieje no, po śmierci z człowiekiem. No jest to naprawdę książka dość, no, bardzo mroczna. Naprawdę znalezisko niezwykłe. Dobrze, ale moi kochani, wracamy do kamerki sportowej i samej eksploracji. Ale jeszcze sobie zobaczmy. Są tutaj jakieś stare buty po gospodarzu, jakieś stare baniaki, pasy. Ale mówiąc szczerze, jestem bardzo zaskoczony tym znaleziskiem. Ale zaraz wam wszystko opowiem. Tam, zaraz tam przejdziemy i opowiem. Tak, podsumowując tą wyprawę, ja chcę się stąd jak najszybciej ulotnić, ponieważ to miejsce takie jest, no, przybijające, nie wiem, taka jest dość aura tego miejsca, gdzie no się po prostu za bardzo nie chce tutaj przebywać. Ale cóż, o tym znalezisku jest to, nie wiem, nie mam pojęcia. Niektóre domy to mnie tak zaskakują, że <laughs> ja jestem naprawdę Podziwiam, że nikt tego nie zabrał. Widać, że byli tutaj jacyś rabusie i po prostu nie zobaczyli tego, że pod ich nogami jest naprawdę wielki skarb. Może nie pod względem tego, ale pod względem historycznym, bo książka, która ma prawie 150 lat i jest uchowana w takim stanie, to jest dla niektórych prawdziwy skarb. No i cóż, jest to bardzo mroczna książka. Trochę sobie tutaj ją przeczytałem, nie powiem, popatrzyłem, bo byłem zaciekawiony. Tematy są naprawdę bardzo ciężkie. No i cóż, tak, przygotowanie się do śmierci Alfonsa Liguario. Liguario? Liguario? Nie, wybaczcie, nie umiem, nie wiem, jak się to dobrze czyta. Na pewno jest wiele z Was przed komputerami, telefonami, którzy są o wiele bardziej kumaci w tym temacie, więc wiedzą, o co chodzi. Zostało to chyba napisane przez jakiegoś księdza w tym roku. No i cóż, moi kochani, czasami warto usiąść, zastanowić się nad sensem swojego życia. Widać, że tutaj autor, nie autor, tylko gospodarz tego domu przygotował się do odejścia, może nawet czytał tą książkę, kto wie. Ale tak, moi kochani, czasami warto usiąść, zastanowić się nad swoim życiem, nad pędem tych czasów, że po prostu bardzo szybko to wszystko mija. No i tak jak widzicie, no potem to wszystko zostaje opuszczone i czas i natura przejmuje to miejsce. I to tyle. Ja Wam dziękuję. Oczywiście, jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę, udostępnijcie i subskrybujcie kanał. Dzięki, ja schodzę i na razie.